Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! Dwa kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Siemko, otwórz celę.
Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? Dawaj, siwy, pokaż co potrafisz.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.
Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
Nie mogę się doczekać.
Witam was, tutaj Bezi, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina, rozdział drugi.
Pięści mnie świerzbią.
Już mamy w więzieniu, zabrali nam kasę, postawili tylko pudełko na gry z kośćmi, pancerz, mikstury, nie mamy mieczy, nie mamy nic, więc idziemy do tego elfa.
Jutro mój wielki dzień.
Co tu robisz, elfie?
Cieszę się ostatnimi chwilami życia, przynajmniej się staram. Jutro mają mnie powiesić. Miałbym do ciebie prośbę.
Słucham.
Zagrajmy w kości. Siemko pozwolił mi je zatrzymać. Ta gra zawsze sprawiała mi dużo radości. Jeśli nie masz własnych, pożyczę ci moje.
No
Cuchnące małpy.
No i gramy, ja dam najmniej, bo na pewno przegram, bo zapomniałem grać w pierwszym akcie, no i wiecie. Ile mam? Dwie trójki i tyle. O, o, oh my goodness. On ma duży street. To już jest po nas.
Nie ma szans na wygraną. Albo jeszcze mamy dwie czwórki i trzy trójki. Może jeszcze jest szansa. Jej! Mm. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mały street. Kurde, zapomniałem, czy mały street to jest dobrze. Chyba ja. Na pewno. Już kurde zapomniałem, jak się to, to gra. Dobrze jest, nic nie robię z tym. Okazuje się, że jeszcze przeciwnik myśli, to niech se myśli. Tak to wygrał. Wiedziałem.
Szubrawcy, król jest dla was łaskawy. W kanałach zalęgła się bestia. Kto pokona kuroliszka, ten zostanie ułaskawiony i odejdzie wolny.
A co z połową królestwa i ręką królewny?
Bardzo śmieszne. Ty, Wiedźminie, lepiej uważaj, bo na dowcipy polityczne też mamy paragraf.
Zabiję potwora.
Cieszy mnie twój zapał, ale mam też drugiego chętnego.
Kogo mam przekonać, że jestem lepszym kandydatem?
Tamten w kącie twierdzi, że zatłucze kuroliszka gołymi pięściami.
Który to?
A.
Ten osiłek? Wolne żarty.
Sprawiedliwość, Wiedźminie, jest ślepa i czuwa również nad idiotami. W moim pierdlu wszyscy mają równe prawa. Walczcie. Kto wygra, pójdzie zabić kuroliszka.
Bułka z masłem.
Idziemy pokonać osiłka.
No chodź tu. Obiję ci ryja, zejdę, zatłuc jaszczura i będę wolny.
Zaczynajmy.
<coughs> Pierw ja muszę sobie odkaszlnąć. Okej. Ciszy.
Czas umierać!
Wygrasz to. Jesteś nikim. A, uderzył mnie, wow. Daję ci fory, człowieku, a ty jeszcze nic. Jeszcze stoisz na własnych siłach? Nareszcie. Na ziemię. Jej, udało nam się, wygraliśmy.
Puh, pomiot czarownicy. Wygrałeś, bo rzuciłeś na mnie urok.
Uratowałem ci życie, niewdzięczniku. Z kuroliszkiem nie ma żartów.
Nie cwaniakuj, bo następnym razem dam ci wycisk.
Teraz idziemy do Vincenta.
Wygrałeś. Tym samym zyskujesz prawo do zabicia bestii z kanałów.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora? Nie stchórzyłeś, aby?
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka. Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze schowka po wykonaniu zadania.
Dobrze.
Jeszcze jedno. Płacę ekstra za głowę bestii. Najlepiej nieuszkodzoną.
Zobaczymy, co da się zrobić.
Och, otwieraj. Teraz do Siemka.
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek. Powodzenia! <laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu za kratą.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest ten, który nim kieruje. Szef. I tak pewnie nie dasz rady. Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, yy, koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z Kuroliszkiem.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
Dobra, teraz nam się wczytuje w kanały. Mamy nowy mieczyk. Srebrny, specjalny na potwory. Nareszcie. Dobra, przeszukajmy tego pochodnia. Jakiej zostaliśmy dwa koty. W kanałach jest pełno utopców na nasze nieszczęście. A tam mamy Zygfryda. Zygfryda.
Co ty tu... A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz zakonu Płonącej Róży. Nie chciałem być niegrzeczny, po prostu pierwszy raz widzę jednego z waszej konfraterni.
Jestem Geralt, Wiedźmin, jak trafnie zauważyłeś.
Czuję się zaszczycony. Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Porozmawiajmy.
Tak, Geralt?
Chcesz zabić kuroliszka? Sądzisz, że sobie poradzisz?
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
A mogę wiedzieć, co skłoniło rycerza Płonącej Róży do wyprawy w kanały śladami bestii?
To proste. Bestia zagraża Wyzimie i trzeba ją usunąć. Zakon od dawna tępi potwory. Z bardzo dobrym skutkiem.
A zatem konkurencja dla Wiedźminów.
Mówiąc otwarcie, jesteście reliktami. Ilu Wiedźminów jeszcze żyje? Kilku? Góra kilkunastu. Nie stanowicie konkurencji. Poza tym zakon nie każe sobie płacić za ratowanie ludzi od niebezpieczeństwa.
Tak, a lśniące zbroje i zamki warowne ufundowały wam dobre wróżki.
Nie chcę się kłócić. Skoro jesteśmy tu obaj, nie ma sensu ustawiać się w kolejce do potwora, szczególnie że w kanałach jest też sporo utopców. Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
Dzięki, ale muszę odmówić. Pracuję sam.
Jak wolisz. Tylko nie zdziw się, widząc martwe ścierwo kuroliszka. Do zobaczenia.
Człowieku, ty się nie zdziw. Dobra, lecimy tym topsem, będą ino nam wadzić. Hmm, gadus. No, jak mówiłem, mamy srebrny miecz, to tam wszystko idzie szybciutko. Bez zbędnych problemów. Ciemno to jak cholera. Poza tym nie wiem gdzie iść. Leży kuroliszka, no to tutaj prosto będzie i w lewo. Kurde, nic nie widzę, wy na pewno też nie. Kto? Przed chwilą wbili poziom, nie? No to w takim razie... Tak, wbili w poziom, czyli nowe talenty do rozdania. Jej! Kuroliszek, dawaj na ring.
Tak, czyli kolejna głowa, czyli kolejne trofeum, czyli coś takiego jak... Yy, jak to się nazywa? No jak Wielki Łowczy Królewski w, akcie, w rozdziale pierwszym. Damy sobie radę tam bez problemu. Żadnych mikstur, bo jesteśmy pro. No. Bez zbędnych kłopotów i nic.
Widzę, że mnie uprzedziłeś. No, no, kuroliszek rozpłatany jak się patrzy.
Jestem Wiedźminem. Zabijam potwory od dziecka.
Nie zapomnij tylko o swoim trofeum. Vincent wyznaczył nagrodę za głowę kuroliszka.
No cóż, chyba posłucham twojej rady. Wiesz może, jak wydostać się z kanałów?
Tak się składa, że wiem. Weź głowę kuroliszka i chodź za mną.
Prowadź.
<coughs> Dobra. Sefira, Malka. O tym dowiecie się później. O co w tym chodzi. Na razie nie będę wam nic mówił.
No chodź, chodź. Nie mamy całego dnia.
Znaczy niektórzy grali w Wiedźmina, to wiedzą co to jest, ale ja nie będę mówił.
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstaniemy. Jednak...
Cicho. Słyszę kroki.
To dziwne. Mało kto ma odwagę się tu zapuszczać.
Zabójca.
Znaleźliśmy siwego skurwiela. Szef jak zwykle miał rację.
Oczywiście mamy miecz na potwory.
Dotarłeś, salamandro!
I możemy im, nic im nie będziemy robić tym mieczem, więc lepiej zrobić to tak.
Zawsze wierni płonącej róży!
No. Ach, tych dialogów tu jest.
Starzy znajomi.
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował. Klawisz z więzienia i więźniowie. Walczyłem z Kuroliszkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić. Ja tymczasem udam się do lożku. Muszę odzyskać moje rzeczy.
Sprawdź wszystko dwa razy. Siemko ma nie najlepszą reputację.
Wynośmy się stąd.
Oto klucz otwierający drzwi do miasta. Zamknąłem je kilka dni temu, żeby kuroliszek nie wydostał się na zewnątrz.
Dzięki. Wolałbym nie wracać tą samą drogą.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy.
Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Do zobaczenia, Zygfrydzie.
Cieszę się, że cię poznałem, Wiedźminie. Gdybyś się za mną stęsknił, będę na posterunku w Wyzimie.
No nareszcie, myślałem, że już nie skończy się tego. Psie sadełko. Powiem wam jedno, musimy podnieść miecz. O no. Kurde. Nie potrafię go podnieść. O, jest! Dobra. Yy, czemu? Bo będzie walka z ludźmi, a ja nie zamierzam walczyć z srebrnym mieczem. Troszkę pójdziemy później. Pierw pójdziemy do tego detektywa.
Wyzima klasztorna. Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Dobra, ja sobie tu zapiszę, tylko poczekam, aż ekran się zmieni. Zapisz. Okej, zapisywałem.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
No to idziemy do niego. Dom detektywa Raymonda. Zobaczmy, co on tu ma. O, jakieś wino niepotrzebne. Kosz. Czy kosz teraz? Nie. Zniszczony regał. Ser. Co to była za książka? Przewodnik po Wyzimie. No, za dużo tego. Idziemy do góry. Tam jest nasz detektyw. Krzesiwo. Tam śpi. Krzesiwo. No.
Proszę, proszę, któż to zawitał w nasze skromne progi? Zapraszamy.
Geralt z Rivii.
Wiedźmin, rezun jakich mało. Twoja legenda cię wyprzedza, Geralt. Jak mogę pomóc?
Szukam informacji. Nie wiem, czy trafiłem pod właściwy adres.
Dobre pytanie. Jeśli powiem ci, że pracowałem dla adwokatów Codringera i Fena, to wystarczy?
Te nazwiska nic mi nie mówią, ale wierzę, że to dobra rekomendacja.
Jako profesjonalista z całą pewnością rozumiesz, że informacje mają swoją cenę.
Zapłacę.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Interesują mnie osobnicy noszący brosze w kształcie salamandry.
Tak się składa, że jestem w posiadaniu informacji na ich temat. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym wiedzieć, dlaczego interesujesz się tą sprawą.
Azar Javed. Coś ci to mówi?
Obiło mi się o uszy. Dlaczego szukasz Javeda?
Powiedzmy, że żyć Javeda ma umówione spotkanie z moim butem.
Normalnie kasuję za to pieniądze, ale tobie powiem gratis. Sprawą salamandry zajmuję się od jakiegoś czasu. Mam pewne informacje.
Kontynuuj.
Salamandrą dowodzi Azar Javed, zerikański czarownik. To bardzo groźny przeciwnik, praktycznie poza moim zasięgiem. Ma kontakty i środki wystarczające, by wpływać na sytuację w mieście.
Widziałem próbkę jego możliwości. Coś jeszcze?
Podejrzewam, że działają na dużą skalę. Chodzi o coś więcej niż o złoto, być może o politykę. Prowadzą też eksperymenty genetyczne, bardzo niebezpieczne eksperymenty. Zwykli bandyci nie mieliby ani wystarczającej wiedzy, ani środków.
Kto może pracować dla Javeda? Domyślasz się?
Kapitan Straży Miejskiej, który umorzył śledztwo w ich sprawie, znika gdzieś na całe noce. Porozmawiaj z nim, może uda się coś z niego wycisnąć.
To wszystko?
Jest jeszcze drugi trop. Straż Miejska przetrzymuje pewnego człowieka, który ma ważne informacje.
Straż? Gdzie? W lochu?
Tak, to nasza szansa. Musisz znaleźć sposób, żeby przesłuchać tego więźnia. Spróbuj dowiedzieć się jak najwięcej od strażników.
Masz to jak w banku. Ludzie często mi się zwierzają.
<laughs> Informacje od niego mogą być bezcenne. Powodzenia.
Wiesz coś więcej o więźniu z Salamandry?
Możliwe, że to jeden z dowódców. Niestety straż chwyta raczej drobnice, a grube ryby zostają na wolności. Wszystkiego dowiemy się, jak przesłuchasz więźnia.
Zobaczymy.
Jeszcze jedno. Sądzę, że jesteś śledzony.
Co sugerujesz?
Pokrzyżujmy ich plany. Poczekaj u mnie chwilę, zaczną im puszczać nerwy.
I zaskoczymy tych, co chcą zaskakiwać. Wyjdę o północy.
I teraz się nam ekran ściemni i idziemy na zewnątrz. Wiedźma klasztorna. Klasztorna.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem, zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
Wow, musimy mnie otoczyć od razu, nie? Nie mają ze mną szans.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Jej. Tak, powiem wam tylko tyle, że w akcie drugim jest naprawdę mnóstwo zadań i można akt drugi zakończyć na dwa sposoby. Ja spróbuję tym, znaczy na bank uda mi się zrobić ten lepszy sposób. Zrobię dużo zadań pobocznych, bo tu jest naprawdę ich dużo. Staram się zrobić na początek, żeby później mi się nic nie mieszało. No i tak myślę, że... No co, co. No tyle, po prostu zrobię wszystkie zadania poboczne. Okej, teraz idziemy. Czy ten miecz już nam jest zbędny, chociaż lepiej sobie zostawię. I lecimy do lochu. Tu mamy Zygfryda, do którego na razie nie podchodzimy. Będzie chciał nas na siłę wcisnąć do yy, tego, jak to się nazywa. No, do tego szpitala. Idziemy ich zabić, bo mi się nie podobają.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
No chodź, chodź. Panie to tak ludzi zabijać? W dzielnicy nie ludzi? Znaczy, yy, zabijać nie ludzi. No właśnie, o to mi chodziło. Dobra, lecimy do lochu. No, piesek. Zaraz będzie, czemu zabijam psy. Yy, ponieważ yy, mam nadzieję, że mam je w tym w bestiariuszu. Tak. Jest jedno zadanie dotyczące psiego sadła. Potrzebne jest bodajże sześć. I dostaniemy za to sto srebrnych... Pfu, sto srebrnych monet. Yy, sto renów. A już mamy trzy, więc jeszcze tylko trzy pieski. No niestety. Nie lubię tego robić, ale niestety. Mus to mus. Słyszałem coś i trzęsie mi się czaska. Tak. Fleder. Nowy potwór. Ale pierwszą, zanim do niego pójdę, co zapiszę.
Ech, wy...
Fleder. Chodź, chodź. To jest taki wampir. Nie jest zbyt groźny. Wiesz, na początku będzie go trudno zabić, mi się go bije stylem silnym. O no! Atak lagów. No. Trzeba sobie porozwijać teraz styl silny. Znaczy, puch, styl, style srebrne. Co z niego wypada? Kły Fledera. One są później potrzebne tylko chyba w piątym rozdziale dopiero.
No to się zatrzymamy. Albo nie, wcześniej. Nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że będą potrzebne do jakiejś misji. Ja nie, nie zapominam niczego z Wiedźmina. Tablica ogłoszeń. Co my tu mamy? Bierzemy wszystko. Zlecenie na topielce, dziesięć języków. Na psy, no sześć garnków, już mamy cztery. Zlecenie na Algule od Kalksteina, już znamy go. Echinopsy i na wilki. Łatwiutkie zadania. Chciałbym powiedzieć, że nie są za łatwe nawet. No i wchodzimy do lożku. Vincent.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Mam dowód, że zabiłem Kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
Wiem.
Macie ponoć więźnia z organizacji Salamandra.
Może i mamy, ale to nie twoja sprawa, Wiedźminie.
Chciałbym...
Niczego się nie dowiesz. Ani ode mnie, ani od moich ludzi.
Jak idzie śledztwo w sprawie Salamandry?
Cierpliwości, Wiedźminie. Dziś w nocy wszystko się wyjaśni.
Mogę jakoś pomóc?
Trzymaj się z dala od magazynów w slumsach. To delikatna sprawa. Twój miecz nie będzie na razie potrzebny.
Magazyny w slumsach, powiadasz. Chyba nie zamierzasz iść tam sam.
To tajna operacja. Jak według ciebie mam iść? Z oddziałem uderzeniowym w pełnych płytach i strębaczem? Wiem, co robię. Nie jestem żółtodziobem. Też mam asa w rękawie.
Nie wątpię.
Co masz na myśli? Zresztą nieważne. Zabaw się dzisiaj. Korzystaj z wolności. A jutro może podam ci jajca Javeda na tacy.
Bywaj.
I teraz jeszcze pogadamy z nim jeszcze raz.
Dowiedziałem się, że dostarczyłeś dowody na zabicie trzech groźnych potworów.
Zgadza się.
Mam coś dla ciebie. Potraktuj to jako nagrodę specjalną. Weź ten kamień runiczny. Przyda ci się. Może za jakiś czas miasto ufunduje następne nagrody.
O właśnie.
Zajmujecie się też potworami?
Tak, płacę.
Za jak?
Aktualnie mam...
No, mm, powiedział, że jest potwór na bagnach do zabicia. Kinne Echinops. To są te rośliny, co walczyliśmy z nimi w pierwszym rozdziale. Dobra, idziemy do Siemko. Powiem wam, że zmaściłem, bo od Siemka możemy dowiedzieć się coś o salamandrze, on są więźniu. Handlując z nim fistechem. Tylko niestety, moja mądrość zapomniała wziąć sobie Yy, no zapomniałem po prostu z trupów tych zabójców, co byli w, w tamtej dzielnicy nie ludzi, wziąć od nich fistek. Tak byśmy od razu mieli tą sprawę z głowy. Ale niestety zapomniałem o tym.
No, no. Udało ci się zabić kuroliszka. Oficjalnie ułaskawiam cię w imieniu króla Foltesta.
Nareszcie koniec tego absurdu.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę kuroliszka. Vincent całe dnie czeka na trofea. Przynajmniej mam tu spokój i mogę się zrelaksować. No Wiedźminie, idź po swoje graty, a ja zobaczę, co my tu ostatnio skonfiskowaliśmy. Wygląda na towar pierwszej klasy.
Dobra. Ten miecz już nam nie będzie potrzebny, chociaż mogę go sprzedać. Ale tego przekładamy tu. Lol, no. Co mam w beczuśce? No, alkohol. Jak fajnie. Wszystko wzięliśmy? Wszystko. Teraz tylko sort. Mam dwa tysiące pięćset trzydzieści. Hmm. Sprawdź, co mam do przeczytania tutaj. Jedynie, co mogę wam powiedzieć, <clears throat> to jest to, że na dzisiaj zrobiliśmy już tyle, co chciałem. I widzimy się w kolejnym odcinku. To wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Na razie.